Dzień dobry, witajcie. 14 styczeń, Zachwyceni naturą kolejny raz, spędzając z Wami czas. Zapraszamy do przemyśleń i przede wszystkim do tego, żeby jednak zastanowić się, dlaczego dla nas głównym mottem jest myśl Sokratesa, żeby jedzenie było lekarstwo, a lekarstwo jedzeniem. Witamy Was.
Dzień dobry.
Witam Cię, Wiesiu.
Witam Anię bardzo serdecznie w programie Zachwyceni Naturą. Sprawdzimy jeszcze, czy wszystko funkcjonuje.
Już sprawdzam. Mhm.
Kolejny odcinek. Bardzo serdecznie witamy w świecie witariańskim, czyli chodzi o to, że zmieniliśmy 6 lat temu, ponad 6 lat już styl życia i bycia i żywienia.
Jest okej.
Jeżeli chodzi o w ogóle tą zmianę, no to przede wszystkim owoce, warzywa, nasiona, orzechy, świeżo tłoczone oleje i to wszystko, co pochodzi z natury, co służy przede wszystkim zdrowiu. Ta zmiana właśnie to miała na celu, żeby zmienić zdrowie, czyli chyba odporność, żeby nie trzeba było się kontaktować na przykład z lekarzem, czy korzystać z jakichś leków. I właśnie tak się stało, że nie korzystamy, że organizmy funkcjonują super, właśnie jest odporność i nie ma żadnych problemów zdrowotnych, dolegliwości i to jest piękne, że właśnie zachwycając się naturą, tym, co natura daje i w zasadzie w niewielkim wysiłkiem przetwarzaniu, bo jeżeli coś jest przetworzone, to potem w dehydratorach suszone do 48 stopni w takiej temperaturze, no w sumie zupka zrobiona w takiej temperaturze jest ciepła po prostu i przyjemna do jedzenia.
No.
Ale właśnie głównie chodzi o to, żeby to jedzenie nie było przetwarzane, żeby nie było niszczone temperaturą, nie było smażone, gotowane czy pieczone. Właśnie po to, żeby te wszystkie wartości były zachowane, no i rzeczywiście, i oczywiście, żeby była jak najlepsza wchłanialność, bo nie sztuką jest jeść nawet bardzo dobre jedzonko, a jeżeli ono się nie wchłania. A właśnie jeżeli chodzi o wchłanialność, to tutaj w tym przestawieniu się, w całym tym procesie bardzo ważne elementy są właśnie związane z wchłanialnością.
I dzisiaj tutaj Ania nam opowie też o tym, o nawykach, właśnie o nawykach, jak w zasadzie do tego podejść, co zrobić, żeby w ogóle tą zmianę skutecznie zrobić. No, dla nas po tylu latach jest oczywiste, że systematyczność, czyli tak jak zawsze powtarzamy, że pierwszy krok rano to jest <clears throat> płukanie ust olejem kokosowym, naturalnym, tłoczonym na zimno. Potem mycie zębów pastą bez fluoru, potem picie soku z selera, to bardzo ważne. Też co jakiś czas wprowadzamy jęczmień czy chlorellę i też to jest bardzo ważne, ponieważ <clears throat> w ten sposób dostarczamy białko, usuwamy właśnie metale ciężkie. No właśnie, i soki. Soki są tutaj główną podstawą właściwie tej zmiany, dlatego że w sokach, takich jak sok selera nociowego, no mamy właśnie możliwość oczyszczania organizmu, doprowadzenia żołądka, układu pokarmowego do prawidłowego funkcjonowania. I później w jakichś tam odstępach czasu, oczywiście w momencie, kiedy czujemy już potrzebę jedzenia, to pijemy ocet jabłkowy z wodą, który właśnie powoduje, że żołądek jest jeszcze lepiej zakwaszony, a jelita o wiele lepiej poprawia się ta wchłanialność właśnie dzięki w ogóle szerokiemu działaniu octu jabłkowego. No i później też w odstępie co najmniej 20 minut pijemy soki wielowarzywne. Bazą jest jabłko, marchewka, zielona pietruszka, brokuł, jarmuż, tak jak tutaj widać, papryka, ogórek i takie soki wielowarzywne, bardzo smaczne, to też te proporcje na innych filmach pokazywaliśmy. Jabłko Ligol, polski Ligol, bardzo dobre jabłko właśnie do robienia świeżo tłoczonych soków tutaj właśnie w tych maszynach, które mamy z tyłu za sobą. Głównie zaczynamy od soku zielonego i potem pijemy sok czerwony, co najmniej po pół litra. I to jest podstawowy taki system, który powoduje, że organizm właśnie otrzymuje witaminy, minerały, jest nawodniony. Jest to super woda właśnie z warzyw. I później też w jakimś tam odstępie czasu, powiedzmy godzinę, wtedy kiedy czujemy już potrzebę jedzenia, Mamy nasze dania witariańskie oparte o chlebek, o warzywne kotleciki, czy jakieś pasty, surówki, sałatki, czy nasze wspaniałe kule mocy. Tutaj nowa produkcja w czekoladzie, no super, ja po prostu uwielbiam te nasze kule mocy, one są dopracowane, wspaniałe. Także i oczywiście kiszonki, no tego bardzo dużo, stosowanie ziół i w ogóle na przykład owoce, czy liofilizowane też tutaj mamy, czy jakieś dania, które tutaj Ania wspaniale komponuje. Po prostu to nam towarzyszy w tym systemie żywienia od ponad 6 lat. Oprócz tego stosujemy czasowe głodówki, czy posty, bardziej to brzmi tak przyjemnie, posty 3-dniowe, 4-dniowe na wodzie. To skutkuje również tym, że organizm w wspaniały sposób potrafi się sam leczyć i uzdrowić. To jest właśnie wspaniałe. Wszystkie te procedury, oczywiście w tym są też na przykład sauny, ćwiczenia i to wszystko powoduje, że zupełnie inaczej funkcjonują nasze organizmy i to jest właśnie ta olbrzymia różnica. I tu w prosty sposób można przejść właśnie.
No ja bym właśnie powiedziała, że to jest właśnie różnica, czy nawyki, które nam towarzyszą, są dobre czy złe. To znaczy od najbardziej prostego takiego nawyku, czy mamy nawyk chodzenia spać o godzinie 21, 22, czy nawykowo siedzimy po nocach, oglądamy jakieś horrory, straszne filmy, które nas raz, że to światło nas bardzo źle w nocy stymuluje, to światło telewizora, do tego te emocje takie negatywne. Czy to jest aby dobry nawyk? Tak się trzeba gruntownie zastanowić. Właśnie na tym to polega, że nie ten telewizor jest złym nawykiem. Złym nawykiem jest właśnie to, kiedy my to, kiedy oglądamy, co oglądamy, w jakiej ilości, jak to wszystko wygląda. Więc nie ma czegoś takiego, że taka gruba kreska, która oddzieli na dobre i na złe nawyki, to, co my w życiu robimy, ponieważ bardzo dużo elementów mówi o tym, czy nasz dany nawyk ma wpływ pozytywny czy negatywny dla nas. Jednym z takich negatywnych nawyków to jest jednym z najgorszych. To jest właśnie, tak się przyjmuje według badań, to są narkotyki i lekarstwa. Narkotyki to dużo osób powie, nie, no w życiu nigdy i tak dalej, ale lekarstwa, słuchajcie, czy tak do końca, ile osób nałogowo chodzi do lekarza po kolejne lekarstwa. Może warto by było przeczytać ulotki, warto by było coś zrobić w swoim życiu, żeby nie trzeba było iść po te lekarstwa. Bardzo złym nawykiem jest picie alkoholu, palenie papierosów, picie kawy. Dużo osób się oburzy, ale kawa ewidentnie pita w ten sposób, jak obecnie to jest przyjęte, to znaczy wjeżdżamy na stację benzynową, no to kawkę, gdzieś w domu imprezka, no tej kawy jest za dużo. Jeżeli ktoś pije jedną na miesiąc, to nie czyni to takiego spustoszenia, jak picie kilku kaw dziennie. Czy chociażby jedną, a codziennie, regularnie. Słuchajcie, to chociażby brać pod uwagę wypłukiwanie minerałów z organizmu, chociażby to jedno i ogromny wpływ na osłabianie nadnerczy ma kawa, poza wieloma, wieloma innymi niekorzystnymi. Ona też ma jakieś plusy, picie kawy ma plusy, ale tak pozyskiwana, jak obecnie jest pozyskiwana, przemysłowo wypalana, już przestała być tą kawą, która książkowo tam gdzieś ma jakieś wartości dodatnie. Ale idąc dalej, właśnie kwestia snu, kwestia tego, jakie jedzenie, czy to jedzenie jest wysoko przetworzone, czy to są fast foody, to wszystko są nawyki niedobre dla nas, to są złe nawyki. I teraz z drugiej strony mamy, no dobra, ale ja lubię kawę pić, lubię rytuał, więc proponujemy dobry nawyk. Dobrym nawykiem jest picie kawy z mniszka lekarskiego. Różne aromaty, żeby było przyjemnie, aromaty wyczuwane, taka delikatna, orzechowa kawa. To jest, tak smakuje ta kawa z mniszka lekarskiego. A mniszek lekarski sam jest ziołem, który bardzo korzystnie wpływa na nasz organizm. Przede wszystkim wątroba, przede wszystkim woreczek żółciowy. O mniszku lekarskim już kilka razy mówiłam, nie będę powtarzać się, tylko mówię o dobrych nawykach. Czyli to nie jest tak, że my w swoim życiu wszystkie nawyki złe odstawiliśmy i jemy samą marchewkę, jak to ktoś kiedyś podsumował, to co wy tylko marchewkę i sałatę jecie? Nie, my pijemy sobie kawkę z mniszka lekarskiego. My jemy kotlety, ale to są kotlety zrobione z nasion, z orzechów. Te kotlety, samo przygotowanie tych kotletów, czyli są zmielone tam różne składniki, to już powoduje, że unikamy kolejnego złego nawyku, który na przykład polega na tym, że jeżeli już jemy, No to jemy łapczywie, nie przegryzając, dobrze, nie żując tego pokarmu, który zęby mamy od tego, żeby żuć, żeby odgryzać kęs i potem go żuć. To ma być długi proces, spokojny, po to, żeby jak to się dostaje do żołądka, jest tam porządnie strawione i do jelit już idzie strawiony odpowiednio pokarm, a nie taki niedotrawiony i gnijący, który właśnie doprowadza do stanów zapalnych i doprowadza do chorób z autoimmunoagresji. Więc przygotowywanie tych posiłków, przygotowywanie tych roślinnych kotletów już jest takie, żeby nawet jeżeli ktoś ma tendencję do połykania pokarmu, żeby to już było zmielone i żeby to było wstępnie przygotowane tak, żeby to było tylko i wyłącznie dla nas zdrowe. Kolejna kwestia podgrzewania tylko do 48 stopni, czyli nie niszczymy wartości odżywczych. Do tego wszystkiego ta temperatura jest na tyle długa, że ten kotlet z wierzchu ma właśnie taką fajną skórkę, że on jest bardziej lub mniej wysuszony, że na przykład nasze chlebki, które bardzo często ludzie nazywają waflami, czyli te wafelki chlebowe są chrupiące, są właśnie bardzo przyjemne, w przyjemnej konsystencji. Czyli nie jest to tak, że my stosujemy jakieś zamienniki, czyli mięso to jest to na piedestale jest mięso, no i wszystko, co jest wokoło, to są zamienniki, które tylko udają tam aromatem. Nie, to tak nie jest. My jemy pełnowartościowe jedzenie, które ma wszystkie składniki odżywcze, które pomagają nam organizm dożywić, oczyścić i żeby on wspomagać jego regenerację, czyli na bieżąco cały czas się ten organizm odpowiednio regeneruje, żeby znowu funkcjonować prawidłowo, żeby mieć energię i żeby prawidłowo to wszystko przebiegało. Więc my nie jemy żadnych zamienników, my jemy pełnowartościowe jedzenie, które oparte jest na warzywach, owocach, nasionach i orzechach. Więc ten zły nawyk, jakim jest jedzenie mięsa i w ogóle przebiałkowywanie organizmów. Każdy lekarz Wam powie, że potrzebujemy 1 gram białka na kilogram wagi ciała. Przyjmijmy bardzo dużego mężczyznę, 120 kg żywej wagi. To on nie potrzebuje zjeść kilograma mięsa na obiad i po pół kilograma na śniadanie i kolację, tylko potrzebuje 120 gram białka dziennie. Słuchajcie, 120 gram, jak w gastronomii przyjmuje się, że dobra porcja, prawidłowa porcja powinna mieć 200 gram mięsa. No to to już jest więcej niż ten duży mężczyzna potrzebuje dziennie. A my w tych ogólnych trendach, jakie są, bo jedno mówi lekarz, lekarz gdzieś jest tam daleko, a druga telewizje śniadaniowe, gazety, internety i najprzeróżniejsze miejsca, gdzie jest mięso, mięso, jeszcze raz mięso. Nawet mamy fast foody, to już w ogóle poszło jeszcze dalej, czyli skupiają naszą uwagę nie na jedzeniu i nie na gryzieniu prawidłowym, tylko na tym, że tam jest kolorowo, że to wszystko jest takie piękne, nowoczesne i weź telefon do ręki, patrz w telefon i jedz to jedzenie i nie patrz na mnie, takie wręcz są zachęty. Więc te dobre nawyki spowodujmy, żeby weszły zamiast tych złych nawyków. I to jest właśnie ta nasza droga przez te 6 lat, że my również jedliśmy, odżywialiśmy się w sposób niezdrowy, jedliśmy szybko, mięso i tak dalej, ale te nawyki skutecznie zamieniliśmy na te złe nawyki, na dobre nawyki. I po czasie organizm, bo organizm ma taką jakby tak można by było nazwać bezwładność, czyli po zjedzeniu czegoś super dobrego od razu nie ma tego efektu wow, ja tylko to chcę. Ale po czasie tak, jest efekt wow. Od razu czujemy się lepiej, ustępują nasze dolegliwości, mamy więcej energii, w ogóle nie ma chęci, żeby zjeść to, koniecznie zjem to mięso, bo muszę też zjeść to mięso. To mija, to po prostu organizm, jak poczuje, że dobrze się z nim obchodzisz, to jeszcze bardziej cię zmotywuje, bo będziesz tak fajnie się czuć codziennie, że będziesz chciała ten proces powielać i ciągle właśnie iść w tym kierunku i zadawać pytania, co ja jeszcze nie robię nie tak w swoim życiu, co jeszcze może być tym złym nawykiem, gdzie ja nawet nie mam tej świadomości, bo często jest tak, że my na przykład, symbolicznie, jeżeli była choroba, to bardzo dobrze, było tak właśnie zalecali ludzie starsi, gorąca herbata z cytryną i z miodem. I to jest tak. Dlaczego po tej gorącej herbacie jeszcze było gorzej, a nie lepiej? Dlaczego to nie pomagało? Kończyło się leczeniem. No nie miało prawa pomóc, dlatego że do gorącej, wręcz wrzącej herbaty wrzucenie miodu i cytryny. Cytryna w takiej temperaturze zmienia swój skład na szkodliwy, a miód przestaje działać leczniczo, więc <laughs> to nie miało prawa działać. A zbyt gorący napój uszkadza błony śluzowe, bo dalej, żeby żołądka nie uszkodzić, to organizm ma mechanizm, że schładza ten płyn, ale pierwszy atak to jest gardło, no i za gorące napoje, za gorące zupy uszkadzają nam błonę śluzową w ustach, w gardle, podniebienie, to wszystko cierpi, więc to nie mogło pomóc i takie wypicie takiej gorącej herbatki z cytryną spowodowało, że ta choroba jeszcze bardziej się rozwija intensywniej. Więc ja mówię o takich tych złych nawykach, o których czasami sobie nie zdawaliśmy sobie świadomości z tego, że to jest coś niedobrego. Mamy prawo czegoś nie wiedzieć, ale obowiązkiem naszym jest szukać odpowiedzi i szukać nowych rozwiązań, bo jeżeli w waszym zdrowiu, w waszym życiu coś dzieje się nie tak, to są przyczyny. Jak wnikliwie poszukamy, to się okaże, że na przykład picie takiej herbatki z cytryną gorącej i z miodem jest niezdrowe. Więc co robimy? Dobry nawyk to po prostu herbata 48 stopni, nie gorętsza, nie bardziej gorąca. I jak ona już jest w takiej temperaturze przyjemnej dla gardła, nie niszczącej błony śluzowej, to wtedy dodajemy tą cytrynę i miód i to wtedy działa. To są, słuchajcie, to są takie niuanse. To są te niuanse, o których my już ileś razy, już do znudzenia tu powtarzamy, że to jedzenie, które u nas stoi na stole, to jedzenie, które ja proponuję w cateringu, to jedzenie, które rozsyłam do Was, zamawiacie chleby, kotlety, sosy zamawiacie, kulki, to to jedzenie ma być tak przetworzone, żeby właśnie nie, żebyśmy się nie czuli, że jemy zamienniki, tylko żebyśmy się czuli jak król i królowa, którzy mają wspaniałe posiłki, które są pełnowartościowe. I po zjedzeniu takich pełnowartościowych posiłków, po wypiciu soków, te soki, słuchajcie, one są kluczowe, żeby organizm dożywić. To jest niezwykle ważny element, żeby go wprowadzić do swojego życia, żeby to był pierwszy dobry nawyk, który wchodzi w miejsce złego. Zamiast picia kawy, słuchajcie, zamiast picia soków słodzonych, zafundujmy sobie soki wielowarzywne. One nas pięknie dożywią, przygotują teraz na taką aurę. Tyle osób, które jest chorych, albo było, albo jest, albo już się zaczyna źle czuć, to jest jakaś po prostu plaga. Zróbmy coś z tym, ale my osobiście, ileś to osób mówi, że nie ma czasu. My po to jesteśmy właśnie, żeby przywieźć Wam te soki. I tutaj w okolicach Kępna ja te soki rozwożę. Jest bardzo dużo świadomych osób, które wiedzą, że trzeba te soki wprowadzić, ale jednocześnie wyeliminować ze swojej diety coś, co jest niedobre. No bo nikt mi nie powie, że wypicie butelki pokolorowanej jakąś farbą, jakąś chemią i tam pół szklanki cukru wsypane, czy że to jest zdrowe. To nie jest zdrowe, zdrowe nigdy nie będzie. I tylko i wyłącznie od nas zależy, czy my będziemy szukać wymówek, ja nie mam czasu, ja nie mam jakoś, muszę się zastanowić, ale nie, jabłko to mi kiedyś zaszkodziło. I to ja myślę, trzeba wyjść z tej pętli takiej.
Ja myślę, że tutaj Cię wspomogę, bo to chodzi o to, że najczęściej te rozmowy toczą się na temat białka, na temat tego właśnie, że białko jest konieczne. I tutaj trzeba powiedzieć, że właśnie w tych sokach, w tym jedzeniu przede wszystkim właśnie są aminokwasy i w tym jedzeniu warzywno-owocowym mamy wszystkie aminokwasy, które są nam potrzebne i właśnie ta zmiana enzymatyczna powoduje, że o wiele lepiej jest to białko przyswajane. Tu między innymi też jeszcze trzeba powiedzieć, że robisz wspaniałe pasty, które są oparte o ciecierzycę czy jakieś inne wspaniałe, właśnie wysokobiałkowe produkty, dary, czy oczywiście pochodzące z natury, czy to strączkowe jakieś, czy inne, bo na przykład można powiedzieć, że mamy konopne te ziarenka, tak, które są bardzo właśnie tak.
Białkowe. Tak, ziarna konopi, łuskane, łuskane, przepyszne i bardzo zdrowe.
Tutaj właśnie między innymi też pozdrawiamy Małgosię, która tutaj pisze, że chlebek jest rewelacyjny, ten, który wysłałaś.
<laughs> Cieszymy się.
Także no chlebek to my też uwielbiamy, jest dopracowany, naprawdę to już jest produkt po prostu najwyższej klasy. Wiemy o tym, bo bardzo wiele osób no, z radością po prostu to zjada i z przyjemnością i właśnie o to chodzi. Czyli to tutaj to zamknięcie tematu, czyli to białko w postaci aminokwasów właśnie znajduje się w tych pokarmach na full, tego jest po prostu tyle, ile potrzebujemy i dlatego właśnie organizm funkcjonuje o wiele lepiej i jednocześnie przestawia się enzymatycznie i powoduje o wiele lepszą wchłanialność tego wszystkiego, co nasz organizm potrzebuje. I poprzez te procedury właśnie codziennego, systematycznego picia octu jabłkowego, właśnie oczyszczania się, płukania ust olejem kokosowym. I to wszystko razem powoduje, że taki system daje ten efekt zdrowotny i wprowadzenia organizmu po prostu w homeostazę, czyli w tą równowagę, która wszystkim nam jest potrzebna. Dlatego jeszcze tutaj taka informacja, że w przyszłym tygodniu, sobota, niedziela, jesteśmy
20, 21.
w Gdańsku. No, daleko mamy, ale zdecydowaliśmy się pojechać do tego pięknego miasta i będzie dwudniowy taki festiwal wegański i będziemy z naszym stoiskiem.
I mamy kolejne urządzenie, bo będziemy też wyciskać sok z granatów. Także będą i pomarańcze, sok pomarańczowy i sok z granatów, i będą kokosy. No i te nasze produkty tutaj od ziół poprzez liofilizowane owoce, minerały do solenia, cukier, również kiszonki. Także <clears throat> bardzo wiele, wiele produktów będzie, gdzie będzie można też oczywiście porozmawiać na żywo, fajnie wymienić doświadczenia. Także bardzo serdecznie zapraszamy. To jest Gdańsk, Arena Polsat, tak, bo tam nie pamiętam dokładnie.
Ta nazwa jest taka, Polsat plus Arena.
O, Polsat plus Arena, tak, w Gdańsku. I Wege Festival od 10, tak?
Wege Festival. Od 10 do godziny 18. Jeszcze dokładne, że tak powiem, instrukcje, jak, o której godzinie wszystko będą w tym tygodniu, tak chyba około środy, więc napiszę post jeszcze raz z adresem, z dokładną nazwą i z godzinami. Tak, żebyście mieli pełną informację. Zapraszam osoby, które kiedyś napisały na Facebooku, że chętnie by skorzystały z cateringu i czy catering jest dostępny w Gdańsku. <laughs> Więc słuchajcie, 20, 21 jest dostępny w Gdańsku.
Tak, także myślę, że tam wśród tych osób wegańskich, wegetariańskich, witariańskich będziemy mogli się wspólnie poznać. Zapraszamy na nasze stoisko Zachwyceni Naturą. Cieszymy się bardzo. Zawsze ja muszę powiedzieć osobiście, że kiedy już to stoisko ustawimy, ta atmosfera targów, te spotkania, to jest coś wspaniałego. To jest energia, to jest właśnie taka no, emanacja tą taką dobrą energią, ale też taką świadomością, że można w tym świecie po prostu żyć inaczej, bez tego konfliktu zdrowotnego, bo tak naprawdę to właśnie te złe nawyki, o których Ania mówiła, czyli to wysoko przetworzone jedzenie, no wiadomo, że w tej chwili chleb, czy bułki, czy jakiś nabiał, mięso, to wszystko, no tu akurat w naszym witariańskim jedzeniu tego nie ma, natomiast to wszystko jest przyczyną wielu stanów zapalnych. Zresztą dzisiaj i to się przebija coraz częściej, bo nawet w tych telewizjach śniadaniowych o tym, jeżeli jest jakiś lekarz odpowiedzialny, to po prostu o tym powie, że poprzez właśnie to jedzenie które potem w jelitach powoduje stany zapalne, czy w ogóle w organizmie poprzez no, też tą dużą ilość soli i też różnych dodatków, które po prostu powodują problemy zdrowotne. I dlatego konsekwentnie zachwycamy się naturą i proponujemy konsekwentne zmiany tych złych nawyków na dobre nawyki. A jest to możliwe, ponieważ można właśnie zacząć od zmiany w ogóle systemu żywienia, dań. Jest to możliwe, bo można tutaj przyjeżdżając do nas jak najbardziej dowiedzieć się szczegółów i przede wszystkim skorzystać, kupić te produkty, które oferujemy.
Więc ja zapraszam wszystkich tych, którzy są na tej drodze, czyli są witarianami, weganami, wegetarianami, ale zapraszam również te osoby, które czują, że coś jest nie tak i my im podpowiemy, porozmawiamy na ten temat, co zrobić z tymi złymi nawykami, jak to stopniowo wprowadzić i my jesteśmy cały czas tu na miejscu, służymy wiedzą, służymy naszym doświadczeniem, pomożemy Wam w tej drodze i będziemy szczęśliwi, że dzięki nam poznacie, jak można się czuć, jak można pięknie funkcjonować, jak to może wszystko fajnie wyglądać właśnie z tej drugiej strony tych dobrych nawyków i fajnych tych procedur takich przyjemnych dla organizmu.
Czyli poznanie tego świata zachwyconych naturą, właśnie z naturą ściśle związany i z natury te pokarmy są dla nas lekarstwem po prostu.
Zdecydowanie, czyli niech będzie to nasze jedzenie, niech będzie lekarstwem, a lekarstwo niech będzie naszym jedzeniem.
Dziękujemy bardzo.
Tego sobie życzymy i Wam.
Dziękujemy bardzo i do usłyszenia.
Do usłyszenia.